Tough loss against a really good team. Um, I thought we was prepared well. I thought um, coach gave us the plan, and um, they just made tougher plays than us. Transition defense killed us. Um, they pushed the ball with tempo. They got a lot of easy baskets, man, that, that um, we wasn't able to get back in front of the game. But just a tough game for us, man. Tough loss.
Wiedzieliśmy, że to będzie ciężkie spotkanie, ponieważ to były dwie drużyny, które gdzieś obok siebie są w tabeli. Walczymy o jak najlepszy bilans po tej pierwszej rundzie, żeby się zakwalifikować do Pucharu Polski. No i tak jak przypuszczaliśmy, początek bardzo trudny, gdzieś troszeczkę brak koncentracji. Oba zespoły grały zmienną obroną, próbowaliśmy każdy swego strefą, ale fajnie, że w tej trzeciej i czwartej kwarcie, na przełomie trzeciej i czwartej kwarcie fajnie dzieliliśmy się piłką i, i trafiliśmy kilka, kilka otwartych rzutów za trzy.